Bajeczka o małym Gramziku. W czasach, kiedy rządził zły Kronwirus, przyszedł na świat mały Gramzik. Urodził się w małej górskiej chatce, nieopodal wsi, która nazywała się Głuszyca. Mama i tata Gramzowie często przemierzali tutejsze szlaki w poszukiwaniu tajemniczej rośliny, zwanej swobódka. Roślina ta, znana tylko z legend, miałaby pomóc zwalczyć złego krona. Lecz Gramzowie przeczesali już sudeckie góry i nie natrafili na choćby mały ślad, gdzie może rosnąć ta cudowna roślinka. Mijały dni, miesiące, lata. Mały Gramzik dorastał i był jak koziczka lub, jak wolicie, hucuł szybki jak wiatr. Pomagał rodzicom jak tylko mógł. Pewnego pięknego poranka nasz bohater zawędrował w błędne skały, gdzie ku jego zdziwieniu w południe tuż przed obozowiskiem wyrosła swobódka, tak przez wieki poszukiwana. Gramzik zawył jak wilkor ze szczęścia i było go słychać w całym parku Gór Stołowych. Szybko też zjawili się Gramzowie, którzy sierpem ścieli ziele i wyruszyli do chatki, by stworzyć wywar. Musieli uważać, gdyż wszędzie mógł czaić się zły kron. Następnego dnia na Szczelińcu Wielkim przygotowano zasadzkę. Mama Gramza rozłożyła kosz piknikowy z pysznymi ciachami i eliksirem, który przygotował tata Gramza. Do tego eliksiru mały Gramzik dorzucił nutkę swobódki. Wiedział, że na ten wywar połasi się stary Kronwirus. I tak też się stało. Późnym popołudniem od zachodu w czeluściach skał pojawiło się to zło. W mgnieniu oka została opróżniona butelka ze specyfikiem. Wystarczyło tylko czekać na jego działanie. Jeszcze przed zmrokiem Kron wydał ostatnie jęki i wyzionął ducha. Na tę wiadomość bardzo ucieszył się dziadek Andrzej i babcia Syla, stryjek Mario, stryjek Krisek, wujek Hobbit i stryjeczny kuzyn Karlik oraz wróżka Amelinia i kozioł Marcin. Wszyscy przybyli na wielką imprezę, która odbyła się dwudziestego pierwszego marca na szczycie Wielkiej Sowy. Od tamtej pory Gramzowie żyli długo i szczęśliwie, a mały Gramzik już nie był mały, był wielkim skarbem Caitlin i Markusa.